Ja zacząłem sobie wyobrażać, jak ty się przygotowywałeś do tego WC kwadransa, że ćwiczyłeś.
8 godzin w kiblu ciężkiej pracy z obrotami do 3 luster, sprawdzałem. No to jeszcze kwestia tempa jest, żeby to w dwutakcie niektóre rzeczy się robi. Nie jak się w piłkę gra którąś tam koszykówkę, to dwutakt. <laughs> A w takich programach musi być trójtakt. Ludzie lubią, jak trójkami się coś zakańcza. Musi być puenta wypunktowana i nie można po puencie pędzić do następnego wątku, tylko trzeba dać ludziom szansę, żeby się ucieszyli tą puentą. No, różne rzeczy.
Uderzyć tym kubeczkiem.
Kubek dotyczył czego innego. Otóż wtedy Walendziak rządził w telewizji i on osobiście oglądał niektóre WC Kwadranse najbardziej kontrowersyjne i wycinali mi różne fragmenty. I my w związku z tym, żeby dało się skleić taśmę z taśmą, po tym jak się wycina Cejrowskiemu dwa słowa, to jak to skleić z dalszym ciągiem? Wpadłem na pomysł, że będę walił kubkiem w stół, nagraliśmy na zbliżeniu kilka tych walnięć i dosyć często kubkiem waliłem, dzięki czemu jak mi wycięli dwa słowa, można było wstawić walnięcie kubkiem i nie miałeś wrażenia, że coś zostało urwane.
To druga rzecz, której się dowiaduję. Jedna, że była jednak jakiś rodzaj cenzury i ingerencji.
Ale przy każdym odcinku było wycinanie, oni powinni zatrudnić babkę, która łowickie wycinanki robi do WC Kwadransa. Ja miałem normalnego technika zatrudnionego, on się łapał za głowę, mówi: panie Wojtku, ale pan mówi tak szybko i z taką akcentacją, jeszcze pan rusza rękami ponad miarę, jak ja mam panu wyciąć jedno słowo? Ja mówię, niech pan zapikuje i zamaże na mordzie. I bardzo często było tak, że miałem kółko na pysku nałożone i jedno słowo nie było wycięte, tylko było zapikowane.
Ale bo co, bo mówiłeś brzydkie słowa, przeklinałeś?
Nie! Przepraszam bardzo. No nie znamy się od piaskownicy, ale gdybyśmy się znali, to powinieneś wiedzieć, przez moje usta nie przechodzą nigdy słowa wulgarne. Ja mówię bardzo rzeczywiście plastycznym, ostrym językiem i potrafię powiedzieć przykre rzeczy, ale nigdy wulgarnie. I zawsze się oburzam, jak słyszę wulgarny język przy ośmiorniczkach, to uważam, że Duda powinien odbierać tytuły profesorskie. Omawialiśmy to u ciebie w Radiu WNET, że Belka powinien natychmiast stracić profesurę, dlatego że nie ma kwalifikacji, jeśli o jego kulturę osobistą chodzi, do nauczania młodych ludzi. Jeżeli ktoś przy eleganckim stole srebrne widelce, ładne talerze, biały obrus, eleganckie danie z ośmiorniczek, jednocześnie rzuca słowami na K, to znaczy, że nie ma w sobie wystarczająco wysokiej kultury osobistej, żeby nauczać studentów. Bo to jest jakieś chamstwo spod budki z piwem sprzed 100 lat.
Taki belka. No więc, o, taki belka.
Tak.
Taki belka. A jednocześnie to, co powiedziałem przed chwilą. Proszę pana, więc przez moje usta nie przechodzą nigdy słowa wulgarne.
No więc to...
Nigdy. Nigdy nie, w najgorszych nerwach, nawet w młodości, kiedy jest pokusa testowania. Nigdy nie powiedziałem tych brzydkich słów na K, na H, na P i na S. No, nigdy.
No to nie, ja wiem, dlatego co w takim razie, jakie słowa ci wycinano z tego WC kwadransa?
I nie wiem, dlaczego o tym mówimy teraz, ale... A, z kwadransa. Wycinano mi słowa... To musiałbym przeanalizować, to 20 lat minęło ponad.
To prawie ponad, nie,
Nie do końca pamiętam. Natomiast no, czasami któreś słowo uznawali, że za grube jest, pomimo że ono jest samo w sobie eleganckie, to, że nie można tak o kimś powiedzieć, no to tam wycięli, ale najczęściej wycinano fakty. Nie słowa pojedyncze. Fakty wycinano, dlatego słusznie nazwałeś to cenzurą, bo nie jest cenzurą usuwanie z jakiegoś materiału wulgaryzmów, słów niezręcznych, źle postawionych przecinków. To jest korekta, a nie cenzura. Natomiast kiedy usuwa się fakty, kiedy usuwa się myśli, kiedy usuwa się opinię czyjąś na zadany temat, to wtedy jest cenzura. I w WC Kwadransie była autentyczna cenzura, bo usuwano pewne fakty, pewne wątki, o których nie chciał Walendziak, żeby wtedy mówić. Jakie miał w tym motywacje, nie wiem, nie wchodziłem w to nawet. Ja szyłem garnitur na miarę, telewizja kupowała ode mnie materiał, miała prawo do ingerencji. I gdybym uznał, że ingerencje idą zbyt głęboko i tracę swoją integralność, to mogłem zrezygnować. I zrezygnować chciałem. Na szczęście mnie wyrzucili na 2 miesiące przed tym, jak myśmy z ojcem moim chcieli zerwać kontrakt. Bo już tych ingerencji cenzorskich było zbyt wiele. Po odejściu Walendziaka następna ekipa, Pawlak przyszedł, taki działacz PSL-u, czyli komunista, tylko ze wsi. Czy może być coś gorszego? Może być, komunista z Łodzi. No więc przyszła ekipa...
podwodnej.
Nie, z miasta Łodzi. A macie komunistów w podwodnej Łodzi waszej w Radiu Wnet?
O. Nie, w naszej, nie, panie redaktorze, Łódź jest czysta.
<laughs> No dobrze. No więc proszę pana, przyszła nowa ekipa, pampersów wyrzucili, przychodzi Miazek, Miazek to był Miazek, działacz PSL-u. I tam już było tyle ingerencji cenzorskich, tyle zakazów poruszania pewnych tematów, że nie było miejsca i traciłem wiarę w możliwość realizowania kolejnych odcinków. Byliśmy z moim ojcem umówieni, dobra, zerwiemy ten kontrakt w odpowiednim momencie spektakularnie. No ale wyrzucili nas wcześniej, zanim zerwaliśmy, czyli stało się dobrze. Kończąc wątkiem cenzury. Każda telewizja ma prawo do cenzury. Jest jakaś redakcja, jest jakaś linia.
Nie tylko do korekty, o której mówiłem wcześniej, ale również do cenzury. Ma prawo, bo to jest jakaś instytucja, która rządzi się swoimi prawami. Zamawiają u mnie audycje, mogą sobie nie życzyć pewnego stylu albo mogą sobie nawet nie życzyć pewnych treści. Więc im wolno. Natomiast ja mam obowiązek, żeby nie stracić duszy w tym układzie, patrzeć, czy jeszcze robię coś, pod czym mogę się podpisać. I w pewnym momencie człowiek wychodzi i rezygnuje.
No, a powiedz, a ty jak wrócisz do Warszawy, to oczywiście czeka na ciebie kontrakt z telewizją publiczną.
Nie, nie mam żadnego kontraktu, nie było żadnych rozmów, które zakończyłyby się sukcesem. Były dwie rozmowy, które zakończyły się porażką kompletną. Telewizja Polska nie płaci rachunków swoich za Boso przez świat. Puszczają w kółko Boso przez świat od wielu lat, nie płacą za to rachunków. I w związku z tym ja w imieniu głównie moich pracowników, bo ja to sobie zarobię gdzie indziej, ale no operator kamery, jemu się należą tantiemy za jego robotę. Takie jest prawo autorskie w Polsce. I on mógłby żyć z tej produkcji, z tych 150 odcinków Boso, które nakręcił, przez jeszcze wiele lat i należy mu się to. Na tym polega emerytura dla artystów, którzy zarabiają honoraria. To są honoraria niestałe, raz jest dużo, raz jest mało. Częścią emerytury dla naszych różnych artystów, dla aktorów, dla operatorów kamer i tak dalej, jest to, że programy, które po latach jeszcze się puszcza, filmy, które po latach jeszcze się puszcza, jakiś grosz z takiego puszczenia po latach trafia na stare lata do ich kieszeni. Więc ja walczę o tantiemy dla wszystkich ludzi, których ja zatrudniałem do Boso. Telewizja Polska nie płaci tych tantiem. No to ja powiedziałem Telewizji Polskiej, nigdy nie podpiszę z wami kontraktu, dopóki nie zapłacicie zaległych tantiem i nie zaczniecie płacić od dzisiaj do przodu. I oni odmówili. No czyli skąd te plotki, że miałbym mieć jakiś program w Telewizji Polskiej? Odbyłem rozmowę z panem Kurskim raz, już jako prezesem telewizji, na ten temat. Odesłał mnie do swoich prawników i potem sprawa zamarła u prawników. I potem z panem Marcinem Wolskim i jego prawą ręką w koszulce Szczęść Boże była ta prawa ręka albo niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Taką miał bardzo fajną koszulkę i chodził po telewizji polskiej, strasznie mi się to podobało. Więc z tymi dwoma panami bardzo fajna rozmowa o tym samym i znowu to spełzło gdzieś w biurach prawniczych telewizji polskiej. A co, wiesz coś? Czy ktoś chce mnie zatrudniać?
Tak sobie pomyślałem, że to już jest czas, żeby sięgnąć po Wojciecha Cejrowskiego, ale...
Nie, wybudowałem studio u mnie w firmie, takie telewizyjne małe, które mi wystarczy i planuję wznowić WC Kwadrans, ale będziemy puszczać tak jak Max Kolonko i ty w internecie te nasze produkcje. Czyli wznowię po latach WC Kwadrans, bo się rzeczywiście dużo dzieje, tylko będę go sam puszczał i zarobię pewnie więcej niż w telewizji polskiej <laughs> przez internet.